Myślisz, że uciekniesz przed swoimi czynami? Pomyśl jeszcze raz. Oto Yama, sędzia umarłych i władca piekieł w tradycji hinduistycznej i buddyjskiej. Kiedy umierasz, stajesz przed jego trybunałem. On nie jest zły, jest przerażająco sprawiedliwy. Przegląda całą twoją karmę, każdy dobry i zły uczynek. Jego werdykt decyduje o wszystkim. Czy trafisz do nieba, bolesnego piekła, czy może dostaniesz kolejną szansę w nowym wcieleniu? Według najstarszych pism Yama był pierwszym człowiekiem, który umarł. Samotnie odkrył ścieżkę do zaświatów, stając się ich królem i przewodnikiem dla wszystkich, którzy podążyli za nim. Czy twoja karma by cię ocaliła? A teraz przygotuj się na szok. Zasubskrybuj Sagę o Stworach i poznaj świętą, której boi się nawet Kościół.